Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej Wielkanoc, Kiermasz Wielkanocny 2025 roku przy Jasielskim Domu Kultury w Jaśle. Sobota, 12 kwietnia 2025. Same stoiska świąteczne, proszę Państwa, przygotowania do świąt wielkanocnych, proszę Państwa, ruszają wielkimi krokami. Tam zobaczycie Państwo za mną, troszeczkę z innej półki. Ładne te ozdoby, nie te jajka, zajączki dwa, tam na rondzie, proszę Państwa. Widzicie Państwo? O, już pokazuję, odsuwam się. Także, proszę Państwa, zaraz zaprezentuję, co to tutaj jest na tych stoiskach, proszę Państwa. Także, proszę Państwa, oglądamy. No to tutaj mamy też takie szczotki, proszę Państwa, robione własnoręcznie, bo to jest rękodzieło, proszę Państwa. Rękodzieło, naprawdę brawa, proszę Państwa, no dla tych Państwa cierpliwość, bo trzeba być naprawdę cierpliwym, żeby coś takiego wykonać, zrobić, takie piękne jajka. W jakiej cenie są?
Jajeczka?
No.
No to każde jajko, powiedzmy, to są z filcowane. 20 zł.
20 zł.
Takie jajeczka, efekt bursztynu.
A one są bardzo ładne, mogę do ręki?
Pewnie.
Naprawdę są bardzo ładne i przyjemne w dotyku, nawet takie śliskie i naprawdę wrażliwe, można powiedzieć. A z czego?
Tłuszczami alkoholowymi zdobione od środka.
Właśnie, właśnie tłuszczami alkoholowymi. Oliwa z oliwek, proszę Państwa, to wygląda. Również są jajka przeźroczyste, wszystko własnoręcznie robione, przybywać na teren Jasielskiego Domu Kultury, do której kiermasz? Do 14. Do 14 przy Jasielski Dom Kultury. Jeden dzień, sobota, 12 kwietnia, przy Jasielski Dom Kultury w Jaśle. Zobaczcie Państwo sami, przyjść, zobaczyć. Naprawdę warto, można kupić na dekoracje świąteczne. Szanowni Państwo, tutaj kolejne stoisko również z czego to jest robione? Z takich obrusów. Tak, tak jest, tak jest. Również takie baranki, zajączki zrobione, to są tak zwane poduszki takie z łezkami, to są łezki, łza wokół się kręci, bo święta wielkanocne idą. Chrystus zmartwychwstał, to Polacy i cały świat się raduje, że Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał i łza się wokół kręci. Proszę Państwa, takie dziewczynki z łezkami i tutaj jeszcze ważna rzecz. Jeżeli Pani pozwoli, tutaj mamy taką palmę, bo jutro jest niedziela palmowa, proszę Państwa, także warto się wybrać do kościoła, proszę Państwa, do wyboru, do koloru na kiermaszu wielkanocnym przy Jasielskim Domu Kultury 2025 w Jaśle. Lecę dalej.
Unforgettable, the
Szanowni Państwo, tutaj kolejne stoisko również z dekoracjami wielkanocnymi, ze stroikami. Najpiękniejsze stoisko. Również ma taki stroik na drzwi, proszę Państwa, wielkanocny. Tak, o tutaj bardzo ładne pani prezentuje. Na drzwi, proszę Państwa, mogą być. Chociaż tam widziałem, to było chyba w keksie, że mieli choinkę. Stoi choinka i na niej są jajka pozakładane. Widziałem w keksie, pod keksem, proszę pani. To tak w tym filmie Vinci to było. Przychodzi do malarza uczeń i się pyta. To u ciebie dalej święta? A jeszcze bajki, kwiecie jeszcze wisiały z Bożego Narodzenia. A, wiesz co? Niedługo będzie Wielkanoc, to zamienię na pisaki. <laughs> To jest nowa technologia, nie? Naprawdę, różnie ludzie cudują, bo naprawdę fajna rzecz. Tutaj też mamy takie ładne ozdoby, jajeczka, nie jajeczka, robione własnoręcznie. Również, jakie to jest drzewo? Brzoza, tak? Z brzozy.
A to tak.
Tak, z brzozy. Tak samo wycina się brzozę na wymiar, czyli nie na plasterki, nie na grubsze, tylko na cienkie pilarką spalinową czy elektryczną, czy nawet krajzegą i się po prostu klejem się przykleja, albo się nawierca, przykręca, o coś takiego wygląda tutaj, tak jak pani pokazuje. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, prowadzona hobbystycznie. Tak jest.
Zawsze patrzę, zawsze oglądam.
Super, dziękuję bardzo. Także są nawet tutaj fajni, co tutaj handlują właśnie. No i takie ładne kurczaki, stroiki, kogut czy kura, zając taki z plecakiem, nosi marchewkę, idzie na zakupy. Dla swoich podopiecznych rozdawać. Tutaj też takie, na kijach to jest, nie?
To jest szyte.
To jest szyte wszystko, to jest szyte wszystko, też takie jajeczka do wyboru, taki fajny zajączek też tutaj jest, o. Kic, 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 kic. Także przychodzić na jarmark Wielkanocny. Tak jak wspominała pani, ja też przypominam, ja się przyłączam do przypomnienia do godziny 14 w Przyjacielskim Domu Kultury. Ja lecę dalej. Szanowni Państwo, oprócz dekoracji wielkanocnych, przysmaków wielkanocnych, tutaj mamy również takie talerze, proszę Państwa, kubki, szklanki, dzbanki, proszę Państwa. Bajeczna porcelana, wszystko z porcelany zrobione. Też przyjść do tego pana, proszę Państwa, bardzo ładne talerze, naprawdę. Nie tylko do dekoracji, a można nawet użyć do jedzenia, proszę Państwa, jak kto woli, naprawdę pięknie. Różnego rodzaju krajobrazy. To wszystko pańskie dzieło.
I moje też.
Tak. Jakaś taka niepodobna na tym plakacie.
No, bo dzisiaj tak nie wyglądam.
<laughs> No ale do tych Państwa przyjść dzisiaj na kiermasz wielkanocny. No ja uciekam dalej. Piękne talerze, piękne dzieła. Przychodzić. Szanowni Państwo, żeby było zdrowie na święta, tutaj można nabyć taki miód, proszę Państwa. Miody, syropy, wyroby można zrobić z miodu. Nawet jak przeziębienie na święta przyjdzie, to lepiej kupić taki miód, bo to pomaga na zdrowie. Miody, stoiska wielkanocne, proszę Państwa, nie tylko z porcelany stoiska, rękodzieło artystyczne, o tak jak tutaj jeszcze widzę, o taką sowę fajnie zrobioną. Też takie jajko na Wielkanoc. Technologia zmienia w dzisiejszych czasach na święta. Ja pamiętam, proszę Państwa, ja byłem młodszy, no to do dzisiaj mam te jajka takie jeszcze zrobione z drewna. Jak powąchałem to drewno, taki zapach był. Niby to śmierdzi, a tego, jak kto woli, ale przeważnie ma czuć zapach świąt wielkanocnych, wiosenny zapach, czyli Wielkanoc 2025. Także dzisiaj przy Jasielskim Domu Kultury kiermasz wielkanocny 2025 roku w Jaśle i wkrótce fotorelacja krótka z dzisiejszego kiermaszu wielkanocnego przy Jasielskim Domu Kultury 2025 na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Przybywa ludzi, przybywają przechodnie, także proszę Państwa przybywać pod Jasielski Dom Kultury. No i w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła znów za rok na kolejny kiermasz wielkanocny pod Jasielski Dom Kultury w Jaśle w sezonie 2026. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, hobbystycznie prowadzona z miłością do wydarzeń kulturalnych, koncertów, imprez, wystaw, kiermaszów i różnego rodzaju wydarzeń dużych i większych. Miłego weekendu, do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach już za moment.
Near or far.